Bielsko-Biała, piękna kamienica położona przy ulicy Głębokiej i Komorowickiej, w okolicach ulicy jedenastego listopada, Galerii Sfery i Urzędu Miasta. Wyremontowana i zmodernizowana w dwa tysiące dwunastym roku. Wyjątkowo atrakcyjna lokalizacja i ogromny potencjał tego miejsca. To naprawdę ciekawa propozycja dla inwestorów. Zresztą zobaczcie sami, zapraszam do środka. Na pierwszym i drugim piętrze aktualnie mieszczą się powierzchnie biurowe, administracyjne oraz restauracyjne. Na parterze dwa lokale pełniące funkcję usługowo-handlową z bezpośrednim wejściem od ulicy Komorowickiej i Głębokiej. Pierwsze i drugie piętro kamienicy daje ogromny potencjał do rozwoju tego miejsca. Łączna powierzchnia tych dwóch kondygnacji to aż czterysta osiemdziesiąt trzy metry kwadratowe powierzchni użytkowej. Dzięki czemu istnieje możliwość przystosowania tej kamienicy do funkcji mieszkaniowej i stworzenie dziesięciu apartamentów o powierzchni od trzydziestu czterech do pięćdziesięciu siedmiu metrów kwadratowych. dziesięć apartamentów na dwóch kondygnacjach, które mogą pełnić funkcję pod wynajem krótkoterminowy lub długoterminowy oraz lokale usługowo-handlowe na parterze. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, to zapraszam do kontaktu. Sebastian Wiśniowski, Remax Invest, Bielsko-Biała.